Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Ciekawostek historycznych Trapera. Lokomobila to temat dzisiejszego odcinka. Stoi na stacji lokomotywa. O nie, nie, tym razem nie chodzi o lokomotywę, a o lokomobilę. Dawny silnik parowy służący do napędu maszyn, różnego rodzaju urządzeń rolniczych, która to lokomobila znajduje się na dzień dzisiejszy w Parku Zdrojowym w Konstancinie Jeziornie. Dlaczego, skąd lokomobila wzięła się w naszym Parku Zdrojowym? Przez wiele, wiele lat znajdowała się przed pałacem w Oborach. Skąd z kolei wzięła się przed pałacem w Oborach? Otóż, proszę Państwa, miejscowa legenda głosi, że przebywający na turnusie w Pałacu Oborskim pisarze w ramach takiej fantazji ułańskiej udali się wieczorem do pracowników dawnego rolnego zakładu doświadczalnego w Oborach i nabyli tą lokomobilę za butelkę pewnego napoju wyskokowego, po czym ją sprowadzili przed pałac. Tam stała wiele lat. W momencie, kiedy pałac wrócił do rodziny Potulickich, urząd nabył tą lokomobilę za dziewięć tysięcy złotych. Została odnowiona i postawiona w Parku Zdrojowym. I za chwileczkę zobaczymy pracującą lokomobilę w pełnym oporządzeniu. Tak to wyglądało, jak na filmie udostępnionym nam przez Muzeum Narodowe Rolnictwa i Przemysłu Rolno-Spożywczego w Szreniawie, za co serdecznie dziękujemy. Są to unikatowe zdjęcia pracującej lokomobili. Proszę Państwa, lokomobilę konstancińską można odnaleźć na stronie poświęconej lokomobilom polskim. Możemy tutaj dowiedzieć się, że konstancińska lokomobila została wykonana przez angielską firmę Ransomes, Sims and Jeffries w Ipswich w Wielkiej Brytanii. Tyle wiemy o tejże lokomobili. Prawdopodobnie przed pierwszą wojną światową rodzina Potulickich sprowadziła ją do swojego majątku. Dzisiaj cieszy oko miejscowych oraz przyjezdnych w Konstancińskim Parku Zdrojowym. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do kolejnego odcinka.